Siema, z tej strony TheKoksik, a to jest poradnik, jak ustawić yy, Optifine'a do wersji Minecrafta jeden pięć dwa, yy, tak żeby były trochę mniejsze lagi. No to zaczniemy, wchodzimy w opcje i praktycznie wszystko ze wzoru. Jakość grafiki szybka, gładkie oświetlenie maksimum wezmę, mm, tutaj ze wzoru po prostu. Animations, tutaj dałem sobie na on, ale wy weźcie sobie na off, jeżeli chcecie mniej lagów, bo ja po prostu nie mam, to sobie zaznaczyłem na on. Ym, tutaj Fog Start zero kropka dwa, tutaj wszystko off praktycznie. Yy, co tu jeszcze? Fog to jest mgła. To jak chcecie mgłę, to zostawcie, ja sobie wziąłem na off, bo nie chcę mgły. Yy, render to renderowanie, to ja sobie wziąłem na normal, powinno być u mnie. Więcej mi nie potrzeba. F P S to chyba max F P S-ów. Tutaj ym, ustawiacie na smooth, smocz, nie wiem jak to się czyta. Ym, tekstury serwerowe wyłączone. Ym, tutaj wszystko off. O, off, dobrze. Jak jasność, to ciemno czy jasno, to już sami zdecydujecie. No, to to już chyba na tyle by było. Aha, jeszcze dźwięk wyłączacie sobie go całkiem. Poziom trudności to już jak chcecie. No, to to by było na tyle z tego poradnika. Yy, dziękuję za obejrzenie, subskrybujcie, komentujcie. Będą jeszcze kolejne poradniki z innych modów może. No, to dzięki, cześć i nara.